Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Hanna Lis odchodzi od zmysłów. Chodzi o jej córkę. Hanna Lis, 47 L. Zawsze podkreślała, kreska E jej córki S dla niej najważniejsze na świecie. Nic dziwnego wice, kreska E przekreska Ewa związek jednej z nich? Od gdy jej starsza córka Julia studiuje w Amsterdamie, dziennikarka CZ bywa w Holandii. Jednak tym razem to nie będę zwykłe odwiedziny, bo córka chce jej przedstawić swojego ukochanego. Od 3 miesięcy ma chłopaka Holendra, zdradza Hanna Lis. Troskliwa mama chce jak najszybciej pozna wybranka Julki. Nie ukrywa, kreska E kiedy jeszcze córka mieszka w Polsce, zawsze przedstawia jej swoje sympatie. I wówczas by to pierwsze porywy serca, czujna mama trzyma barka na pulsie. Znam ich wszystkich, mówi prezenterka o wcześniejszych miłociach córek. Dzite kreska jest na bie kreska co z tym, co dzieje się w kreska życiu Julii, a ostatnio emocji nie brakuje. Jestem bardzo Z kreska T. Codziennie do siebie dzwonimy i widujemy się przynajmniej raz na 2 miesiące, wyznaje. Kochania bardzo tęskni za latorol, to cieszy się, kreska E jest SZCZ, liwa i wierzy w mi bo to ona nabdza i uskrzydla. Jednak jak przysta bo na troskliw mam, jest pewna obaw, czy nowy ukochany będzie traktował Julk tak, jak nale kreska Y.